Złom dobry, września piątego, zbiórka zawodowego, a właściwie to powinienem się przywitać troszeczkę inaczej. Zostałem, dostałem sygnał od Artura Kotlarskiego, a właściwie zostałem sprowokowany, tak, ponieważ odczytałem jego zaczepkę, jego małą prowokację, więc powinienem rozpocząć tak jak on. Hejka, hejka ściemka. To tak jeden części łapa robi jedną, czekajcie, bo tam jeszcze drugą trzeba zrobić, tak. Tak, tak, tak. A jego, jego najwierniejszy przyjaciel robi tak często, tak, tak. To jest paczka, to, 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 paczka, paczka, to, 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 to. E, to jest kola, tam kola, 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 to, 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 to jest kola, kola. To jest nożyk do otwierania paczki. Tam są dwa e, batoniki i wizytówka tego kanału. Także hejka ściemka, witam Was pomału. Chciałem, wiecie, bo jest za gorąco na dworze, ja czekam, aż się ochłodzi. Od poniedziałku ma być chłodniej, bo ta temperatura, która jest teraz, ona, e, ja, to nie jest moje środowisko naturalne, tak? Ja <laughs> w trzydziestu stopniach się roztapiam powoli, więc działam w domu, moi drodzy. Także hejka ściemka, dzisiaj będzie paczki otwarcia, to sobie zamówiłem, nie dostałem. Ja już paczek nie dostaję od jakiegoś czasu, wiecie. Ale nie, nie ubolewam nad tym, ponieważ e, cieszę się, że mój kanał prosperuje i subów przybywa. E, jaka to prowokacja, zaraz Wam powiem. Wszystko po kolei. Najpierw otworzymy paczuszkę i pokażę Wam, co zamówiłem i przejdziemy do tematu, co? Także tak i jeszcze tak, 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 o, tak, tak, tak. Wtedy jest zatwierdzone. Pauza. Zapach dla siebie, Niagara z serii L R Classic, takie najtańsze zapachy, fajne one są. No i taki, wiecie, suplemencik na wsparcie mięśni i kości. To dla mnie, sobie zamówiłem, wiecie. Dobra, przechodzimy do tematu głównego filmu tego. Przepraszam, że tak, wiecie, obraz niestabilny i wszystko leci na żywo. To jest kanał, który oglądacie. Mam nadzieję, że subika dacie. Tak, Pepsi piją najlepsi. Mam nadzieję, że koncern mi zapłaci za reklamę. <laughs> Pamiętaj o segregacji. Tu jest napisane. O, o, o. Jest szansa, że się wyostrzy, albo się nie wyostrzy. Nie wyostrzy się. O, może się wyostrzy. Wiecie, rozumiecie, tam jest takie. Pamiętaj o segregacji. Puszka nadaje się do recyklingu. Ja temu rozumiem. Także dużo będzie gadania, więc trzeba przygotować coś do siorbania. Teraz nastąpi słynne siorbnięcie zawodowego.
A, dobre. No więc y, tytuł filmu będzie chyba PASOŻYT recykling, tak się mi wydaje. I na czym polegała prowokacja? Otóż y, już Wam tłumaczę. Nie trzeba być specjalnie rozgarniętym, aby y, odebrać ten sygnał <laughs> z innej przestrzeni. Jesteśmy na kanale tym właśnie. No i tutaj e, twórca U F był, nagrał shorta takiego, w którym okazja czyni złomiarza. Okazja czyni złomiarza. Wiecie, i okłamał was tutaj, mówiąc, że on sobie to wymyślił, takie hasełko, ponieważ sobie on tego nie wymyślił. A wiecie dlaczego? Ponieważ na moim kanale, jak sobie wejdziecie na którykolwiek filmik u zawodowego zbieracza złomu, już, już jesteśmy w domu prawie, czekajcie, no i filmik ostatni, wchodzimy, tu reklama, no i tutaj jest zbiórka moja, którą pragnąłbym kiedyś dokończyć. Ktoś wpłacił ostatnio, także dziękuję bardzo za wpłatę. No i tu w opisie zbiórki jest taki filmik taki, wiecie, taki, no ja tam mówię, kończyłem z transportem któryś raz z kolei, wiecie, i mówię na tym filmiku, że ktoś, e, ktoś napisał w komentarzu, że okazja czyni złomiarza. Wow. Widzicie? Jak człowiek coś chce nagrać dobrego, to się dzieje coś dziwnego. Pauza. Posprzątane. Troszkę mi, troszkę mi ubyło, ale niedużo. No więc tak, ja się tam nie gniewam, że, że ktoś się mną inspiruje, nie? Ale niech innych nie oszukuje. Także, że sobie wymyślił, nie? A to była właśnie zaczepka, na którą odpowie-, odpowiadam świadomie, tak? Mógłbym zignorować, ale odpowiadam świadomie, ponieważ chcę rozwinąć temat e, pasożyta, nie? Który występuje w naturze, czyli pasożyt. E, pasożyt potrzebuje żywiciela, tak? Potrzebuje nosiciela, bo on sam jakby niczego nie tworzy, bo to jest pasożyt, nie? I więc tak, no, aha, byliśmy na mojej zbiórce, pokazałem wam filmik, gdzie wspominam o tym, że okazja czyni złomiarza, czyli zamiast okazja czyni złodzieja, to okazja czyni złomiarza. No i tutaj okazja czyni złomiarza. Znów się ktoś powtarza, tak, i mówi, że sobie to wymyślił sam. Być może, a być może nie, także e, ja lubię, jak ktoś się inspiruje, wiecie, e, mną, moimi działaniami. Kiedy zrobiłem licytację e, prezentów z trefnej paczki, którą dostałem, wiecie, tam zegarek, dwa razy go sprzedałem, tam były banknoty dwa z dawnych czasów i, i coś tam jeszcze. I to wszystko, na to wszystko zrobiłem licytację, to tutaj na kanale pojawiła się licytacja też od razu, zaraz. E, licytacja dla Dla Bartusia. O, flamingowa licytacja, prawda? Kiedy u mnie się pojawiła, czekajcie, może na mój kanał wyjdziemy. Akcja, a czy akcja, film się pojawił. No jak się tam wchodzi na ten kanał mój? Pojawił się film, gdzie pokazałem butelkę. O, tutaj widzicie, pieniądz szklany, aluminiowy i miedziany. To na kanale o takiej śmiesznej nazwie pokazał się zaraz filmik z butelkami, ale oczywiście musiało być ich więcej, tak, więcej, więcej, bo ja pokazałem tam jedną, tak, a tutaj jest, sprzedałem szkło i masę butelek zwrotnych. Także ja to rozumiem, tak, kiedyś kupiłem sobie sakwy na rower, takie liche, najtańsze, nie, to zaraz szerokim echem się to odbiło, tak, <laughs> I było mi bardzo miło, bo to znaczy, że ludzie mój kanał oglądają, tak. Ale zawodowy, do rzeczy. Opowiadaj dalej. No to już wam mówię. Ja swój kanał rozpocząłem zainspirowany tym kanałem. Scrap i Palletman. To jest taki człowiek, starszy już gość, Paul z miejscowości DeKalb w stanie Illinois. Miał kiedyś niebieski, miał kiedyś niebieskie auto, mniejszego takiego Chevroleta i sobie zbierał złom na niego. Teraz ma troszeczkę większego. No i wiecie, oglądałem w trasie jego filmiki i tak sobie pomyślałem, ten chłop się nie spieszy, on sobie powoli wszystko robi, fajne życie. Pomyślałem, że może ja też tak spróbuję. To i zacząłem kanał. No i troszeczkę też tu podpatrywałem, że gość gdzieś w garażu rozkręca różne rzeczy, tak? Także myślę sobie, jak on rozkręca różne rzeczy i to ludzie oglądają, to ja też spróbuję, nie? No i potem się stało tak, że muszę zrobić pauzę, bo tam mi drzwi trzaskają, przeciąg jest. Także pauza. Dobra, do rzeczy. E, zacząłem nagrywać swoje filmy, tak, i, i ten e, tutaj gość zauważył mnie i gdzieś tam wspomniał u siebie na kanale, o moim kanale i zaczęły mi wtedy subiki do góry rosnąć, nie? Ja się cieszyłem, wiecie, cieszyłem się fajnie i troszeczkę dałem się złapać w sieć pewną na początku i było jedno spotkanie, potem było drugie, e, potem było trzecie i tak wiecie, jak wiecie, wszystko jest tam w internecie, <laughs> na moim kanale. No i było prawie wspaniale, ale ja po prostu czułem, że coś jest tutaj nie tak. Coś tutaj jest nie tak z tym wszystkim, że z tą taką przyjaźnią, przyjacielu, przyjacielu, wiesz, przyjacielu i przyjacielu i przyjacielu, przyjacielu. E, e, odczułem, że jestem w czymś po prostu w coś uwikłany i chciałbym się z tego wydostać. I wydostałem się. A wiecie, jak się wydostaniecie, to potem są, są takie Jak się wydostaniecie, to potem oberwiecie. O, to potem się nagrywa takie filmy. To jest filmik zlepiony z moich wypowiedzi, tak i tak dalej. To jest na zakładce społeczność. Umieściłem sobie go na pamiątkę. Tutaj sklecony z moich właśnie filmików, tak, bo ja tam yy, wszyscy mi na początku pomagali, tak, bo chcieli mi pomóc, bo ja byłem taki, jak się to mówi po śląsku, borok trochę. No i ktoś tam mi wysłał jakieś hulajnogi, ktoś je kupił, tak, i potem, i potem jest to, no dzisiaj jest to wspominane, tam wypominane i tak dalej. No ale zauważyłem, że tutaj dzieje się coś dziwnego, tak, wiecie, coś, coś takiego dziwnego. I dzisiaj, dzisiaj, właściwie nie dzisiaj, ale w dziś, no teraz, już w tych czasach obecnie zrozumiałem, o co chodzi, moi drodzy. Zrozumiałem, że pasożyt y, potrzebuje żywiciela. On potrzebuje po prostu kogoś, na kim może podjechać do przodu. No tu widzę, że nowy przyjaciel jest. Jest przyjaciel, nowy złowiony, także pasożyt będzie teraz trochę żywiony, tak? No, czemu mówię, że pasożyt? No bo niektórzy z nas, a czy będę mówił może za siebie, tak? Bo ja nie lubię mówić za, za ogół, bo nikt mnie nie upoważnił do tego, ale za siebie powiem. Ja na przykład pozyskuję złom chodząc po śmietnikach, nie? Gdzieś tam może na spacerze i tak dalej. Nie chowam się z tym, tak? Ktoś inny też być może, tak? Na przykład Rafał z kanału Pewex Recykling pozyskuje z Peweksów, jak on to mówi, tak? I tak dalej. No a ten gość tutaj otrzymuje złom od wiernych, nie? Ponieważ to tutaj nosi znamiona sekty. Jest to po prostu taka regularna mała sekta. On w swoich filmikach pokazuje na początku te wszystkie kubki, które dostał, te trofea, tak, które zdobył od swoich wiernych, nie, i tak dalej. Ilu on ma to wyznawców i tak dalej. No ja z tej religii się wypisałem, wiecie, ponieważ nie chciałem, nie, nie chciałem być uczestnikiem tej szopki tutaj. I, i dlatego potem powstała, powstał ten film, który wam pokazywałem, który jest u mnie w zakładce społeczność. No i cała ta nagonka, na, e, zostałem jakby zaszczuty, tak? Zaszczuty i różne były zarzuty i żebym pieniądze oddał, za które tam łowiliśmy takie blachy z rzeki. No ja mówiłem, żeby te pieniądze podzielić między czterech uczestników tej akcji, czterech czy pięciu. A nie, nie, to dla ciebie, dla ciebie. No i potem się okazało, że tam jest taki trzeci za nimi, który w tle wszystkim steruje, wiecie, i on tam ich manewruje.
Także pieniądze zostaną oddane. Jak powiedziałem, że się rozliczę, to się rozliczę. Nie powiedziałem kiedy, ale że się rozliczę, to jest y, powiedziane. No i, i wiecie, no i tak y, sobie tam tkwiłem w tym, w tym układzie na początku, ale potem stwierdziłem, że coś tu nie pasuje i się wydostałem, tak? I się wydostałem. Coś tam może powiedziałem, ale jestem szczęśliwy, że się wydostałem, tak? Tutaj działa po prostu prosty mechanizm psychologiczny, tak? Ktoś zakłada kanał, chce, przepraszam, chce trochę zaistnieć, tak? Więc gość, o którym mówimy, go zauważa, gdzieś tam go, wiecie, kontaktują się, no i zainteresowany wysyła mu paczkę ze złomem, tak? On to potem demontuje, paczkę pokazuje, no i jesteś, chłopie, na internecie, tak? Także, także tak to działa tutaj. No i jeżeli spróbujesz się z tego wydostać, no to, no to będzie internetowa chłosta, nie? Także <laughs> ja już zostałem wychłostany, także nie zależy mi na niczym, wiecie, i, i mogę sobie mówić spokojnie prawdę, tak? E, dziwne były tutaj też rzeczy z tym Dubajem, tak, z pioseneczką. Raz widziałem, że te suby mają siedem tysięcy, potem, że mają cztery, potem, że znowu coś do góry. Także to są różne kombinacje takie. No a gość to nie jest przyjaciel, nie? On po prostu potrzebuje żywiciela, nie? I dlatego nazywa cię przyjacielem, a tak naprawdę jesteś jego żywicielem, nie? Także on potrzebuje, nie? Na kimś podjechać do przodu. E, suby spadają, e, przepraszam, nie, suby to są tutaj wywindowane przez różne konkursiki takie nocne. E, potem te filmy likwidował, tak, bo to było jakieś, jakaś drobna drobnostka tam dla kogoś, ludzie subowali, subowali, potem ktoś dostał nagrodę taką tanią, no i filmik był, filmik był usuwany. Takie cwaniackie zagrania, nie? Także, no i ta cała przyjaźń to też jest jedno wielkie cwaniactwo, nie? To jest po to, żeby pan brygadzista, on z taniej psychologii korzysta, nie? On po prostu wie, jak manipulować prostymi ludźmi, którzy złom zbierają, no i oni mu ten złom wysyłają, nie? I naprawdę nie, za, nie zazdroszczę mu tego, bo ja, ja wolę, mam satysfakcję większą, jak sobie znajdę na śmietniku trochę złomiku, nie? A że on tam dostaje paczki, to, to są takie naiwne chłopaczki, które mu to wysyłają, nie? No i on sobie tak prosperuje, nie? Niech sobie prosperuje. Chciałem to nagrać tylko dlatego, żeby się po prostu odciąć, tak? Odciąć od, od tej jakby, <laughs> od tego środowiska, o, że tak powiem. Ja go wyczułem, tego typa, na pierwszym, pierwszym spotkaniu, tak? Wiedziałem, że to jest po prostu taki, no, chłop, który, wasze zdrowie, Który, któremu zależy nie na tobie, tylko jemu zależy na, na sobie, tak? Ledwo z auta wysiadłem, już chciał biec gdzieś na jakieś osiedle, szybko do śmietnika nagrywać, jak zbieramy ze śmietnika, także złom, także ja potem zrobiłem na tym spotkaniu taki wywiad z nim trochę w aucie, aby połechtać jego ego. On oczywiście zgodził się z tym, nie, bo to było, wiecie, no, rozumiecie, nie? <laughs> Że żeby to spotkanie miało ręce i nogi, nie? A potem było spotkanie u mnie z Marcinem, o którym wspominałem, i przywiózł tam swego chochoła, nie? Który, którego, od którego się odczepić nie mogę do dzisiaj, nie? Także takie to jest. I mówię to dzisiaj, o któ-, mówię to, o czym wielu myśli, ale każdy boi się powiedzieć, nie? Jest to po prostu pasożyt internetowy, nie? Pa-, pasożyt recykling. Niektórzy jego wierni poddani, bardzo zakochani, oni mają recykling w nazwie też. Kilku się, kilku, jednego udało, udało się wydostać z tego, z tej magii całej. Jest to właśnie Pewex Recykling, który też ma takie <laughs> samo nazwisko. Jest też Strażak Recykling, który też już jakby troszeczkę przejrzał na oczy. No i tak to idzie tutaj, nie? Tak to idzie i jak nie ten przyjaciel, to będzie kolejny przyjaciel, no i będzie przyjacielu, przyjacielu, a ludzi chętnych jest wielu, żeby zaistnieć, tak, żeby być gdzieś wspomnianym, po prostu gdzieś, żeby był napisik twój, nie? Że paczka od takiego i takiego. No trochę dobroci, tak, trochę karmienia kotków było, czy kupowania karmy dla zwierzątek na początku, no i sprzątanie w lesie, tak, bo człowiek ten, on się lubi chować tam, gdzie go nikt... Ktoś napisał mi komentarz właśnie, że ja jestem fajny, fajne filmy robię, bo się nie chowam, nie? Jak inni po lasach i po krzakach, także historia moja jest taka, ja jestem e, zadowolony bardzo, że jestem e, z tej przyjaźni wyleczony, tak? Także wiecie, no, to jest człowiek, który chętnie skopiuje wasze pomysły. On obserwuje, on żeruje, tak? O, o tym filmie mówiłem. dwanaście tysięcy wyświetleń, na początku było takie coś siedem tysięcy, o tym o. siedem tysięcy, potem spadło nagle do czterech, potem znowu do góry, także coś tam było chyba, jakieś kombinacje, ale to już nie moja sprawa, dobra. Wysyłajcie paczki, bo plan jest, żeby do Ameryki pojechać, tam za, za rok czy za dwa, także wysyłajcie paczki, dziewczyny i chłopaczki. No, ja, ja tam mu kiedyś coś z Dedry wysłałem, jakieś fla-, wzory flamingowe. No i co jeszcze? I tam jakiś drobiazg otrzymał na spotkaniu ode mnie.
I też otrzymałem od niego jakąś tam paczuszkę z jakimiś szczotkami drucianymi i tak dalej. On raczej nie, nie jest, nie jest yy, skłonny do dawania, nie bardziej do brania, także jednemu tam z Tczewa kiedyś wysłał <laughs> gadżety wędkarskie, jakieś, wiecie, stare haczyki wyłowione z jeziora, także po taniości, nie? Te wszystkie nalepeczki to też są takie z papieru toaletowego robione, żeby jak najtaniej, nie? A kubek, żeby dostać, to trzeba wziąć chyba udział w konkursie czy coś takiego. Także ja nie robię nalepki, nie robię kubka swojego, ponieważ nie chciałbym, aby jakimiś kanałami trafił tam na ołtarzyk i żeby się potem gość chwalił, że on, że on ma, że on ma takie układy i wszystko może zdobyć i tak dalej. Także nie, nie. Ja dziękuję, ja się ewakuuję. Także no, w naturze występuje, występuje ten pasożyt, tak? Pasożyt recykling, także pasożyt ma wielu żywicieli, swoich wiernych przyjacieli, a ja po prostu z tej sekty się wydostałem. No i wychłostany na filmie zostałem, tak? Filmik znajdziecie u mnie w zakładce społeczność, ten właśnie o prawdziwych przyjaciół poznaje się w i tam jest jazda w komentarzach, nie? Podobnie jak u pana Gładkowskiego też jest jazda w komentarzach, nie? Także to są właśnie przyjaciele, z którymi nie chcę mieć za bardzo zbyt wiele, zbyt wiele wspólnego. Także to tyle od zawodowego, moi drodzy. Taki szczery filmik nagrałem. Jak swój kanał zaczynałem i jak byłem, wiecie, wyhaczony, wyłowiony i do sekty różowej zwerbowany, ale zauważyłem, że dzieją się tam dziwne rzeczy, że to nie jest żadna przyjaźń, że to jest tylko po to, żeby, żeby pasożyt sobie podjechał troszeczkę na twoich plecach do przodu. Także e, piszcie swoje komentarze, ja się nie obrażę, na niektóre może odpowiem nawet. Także wszystkiego dobrego od zawodowego i życzę każdemu, aby swój kanał prowadził indywidualnie, bez, no, bez takiego wspomagania, wiecie. Chociaż niech każdy robi jak chce, nie? Ja wolnym raczej być chcę. No i się wydostałem, trochę Pepsi dziś wylałem. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Ja przystępuję do, do moich batoników i oczekuję od Was w komentarzach fajnych wyników. Także yy, tak, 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 czekajcie. Druga ręka jeszcze musi być. No i tak, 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 tak. E, tak, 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 tak. Aha, jeszcze dokończę. Może przy okazji jednym ciągiem, co? Jeszcze łyka i sprawdzałem e, synonim słowa przydupas. Jest takie brzydkie słowo przydupas, ale jest to, istnieje to. Istnieje coś takiego jak przydupas, wiecie? I <laughs> tutaj gdzieś znalazłem. Czekajcie, gdzieś flamingowa licytacja.
Tutaj pomożecie. I w komentarzach, wiecie, ktoś tam, są komentarze różne. I tutaj ktoś napisał, czekajcie, to pod tym było filmem. Hmm. Aha, jest. I ktoś napisał, już pan z Grecji wrócił, szybciorem tobie poszło, panie Flamingu, trzeba zarabiać na następną wycieczkę. No i tutaj pojawi się, pojawi się zjawisko zwane przydupas. Tutaj przez nikogo nie pytany pojawia się człowiek nam już trochę znany. Możecie sprawdzić znaczenie słowa przydupas. Jest to zjawisko właśnie <laughs> tam, gdzie, przy, tam, gdzie jest pasożyt, tam jest i przydupas, nie? Także wszystkiego dobrego jeszcze raz od zawodowego. No i wieczoru wesołego, nie? <laughs> E, tutaj, na tym kanale jesteście.